W nowennie przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny pochylamy się nad głębokim tekstem godzinek o Niepokalanym Poczęciu. W Piśmie Świętym, w Starym Testamencie znajdujemy mnóstwo odniesień do Matki Bożej. Cały Stary Testament jest Adwentem, czyli czasem oczekiwania na przyjście Zbawiciela. I ta tęsknota Adwentu przez te wszystkie wieki cały czas gdzieś brzmi, słychać ją, ponieważ ludzie mieli w pamięci, mieli w sercach, żyli tą zapowiedzią niewiasty i jej potomstwa, zapowiedzią Mesjasza, który kiedyś wszystko naprawi. I u patriarchów, i u proroków są różne teksty, które potem można odnieść do Matki Najświętszej, oczywiście do Jezusa Chrystusa, ale również osoba Maryi jest obecna w Starym Testamencie. Już Stary Testament tętni właśnie biciem serca, które tęskni za tą niewiastą, która ma dać Zbawiciela. I w różny sposób poprzez te teksty ta osoba, niewiasta jest scharakteryzowana. W kolejnej części godzinek mamy następujące słowa. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony. Domie poświęcony. Jaki to dom? Dom poświęcony. W Księdze Królewskiej, w pierwszej Księdze Królewskiej mamy taki tekst. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, obłok napełnił dom pański. Kapłani nie mogli pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała pańska napełniła dom pański. Wtedy przemówił Salomon. Pan powiedział, że będzie mieszkał w czarnej chmurze. Już zbudowałem ci dom na mieszkanie, miejsce przebywania Twego na wieki. Król Salomon wybudował piękną, potężną świątynię. I ta świątynia została napełniona Bożą obecnością, obłokiem tej świętej obecności samego Pana Boga. Jest, widzimy niejako konsekracja, uświęcenie budynku sakralnego poprzez samą obecność Bożego Ducha. Maryja jest domem poświęconym, czyli jest świątynią poświęconą Panu Bogu, mieszkaniem dla Syna Bożego, dla Jezusa Chrystusa. I kiedy te słowa się wypełniły? U świętego Łukasza jest napisane: anioł jej odpowiedział, Duch Święty stąpi na ciebie, czyli ten Duch Bożej obecności stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Mamy tutaj podobny element wypełnienia pewnej przestrzeni Bożym Duchem. Matka Najświętsza jest domem poświęconym, jest piękną świątynią obecności Pana Boga. I też święty Paweł napisał, że my także jesteśmy świątynią Pana Boga i Duch Boży mieszka w nas. Czy jesteśmy tego świadomi? Szczególnie wtedy, gdy żyjemy w łasce uświęcającej i przyjmujemy Komunię Świętą. Można się zastanawiać, co czuła, co przeżywała Matka Najświętsza, gdy już po powrocie Chrystusa do nieba, ale jeszcze gdy była na ziemi, jak przeżywała Eucharystię. Co czuła, gdy przyjmowała Komunię Świętą, z jaką świadomością, pobożnością, wiarą. Jest dla nas tą, do której mamy się upodabniać. Siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony. Ten dom jest siedmioma kolumnami ozdobiona. Kolumna to filar, który podtrzymuje pewną budowlę. 7 to w Piśmie Świętym liczba doskonałości, pełni. Zatem mamy potęgę tej stabilności. Ale właśnie dzięki czemu możemy mieć tę stabilność? Kto jest tą siłą świątyni? Tam, gdzie jest Pan Bóg, tam jest siła. Również ta siła duchowa, również ta siła fizyczna. Jednak świątynia Salomona jerozolimska została zniszczona. Dlaczego? Ponieważ ludzie zaczęli odwracać się od Pana Boga przez grzech. Pan Bóg daje nam łaskę umocnienia tymi siedmioma kolumnami, które też są siedmioma darami Ducha Świętego. I my to otrzymujemy. Ale jeżeli się odwracamy, to potem nie dziwmy się, że coś się w naszym życiu rujnuje, burzy, ponieważ to grzech zawsze przynosi zniszczenie i to grzech przynosi śmierć. Widzimy, jak Matka Najświętsza była umocniona tymi siedmioma duchowymi kolumnami, darami Ducha Świętego, ponieważ była pełna łaski. I widzimy to pod krzyżem. Stoi pod krzyżem I nie upada, nie mdleje. Jest wytrwała w tej godzinie cierpienia, w godzinie krzyża. Jest dla nas przykładem, że to Bóg jest jej kolumną, Pan Bóg jest jej filarem, jest jej siłą. W naszych cierpieniach także zawsze najpierw mamy kierować się do Pana Boga. Dalej w godzinkach mamy następujący tekst. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami. W Księdze Rodzaju w 3 rozdziale mamy taki fragment. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, ponieważ ona się stała matką wszystkich żyjących. Tyś matką wszech żyjących, Ewa, matka wszystkich żyjących. Maryja staje się nową Ewą, ponieważ słyszy na Golgocie słowa: oto syn twój, oto matka twoja, słyszy święty Jan. Od tej godziny uczeń wziął ją do siebie, ale tam Maryja staje się matką wszystkich dzieci Bożych. Niejako przez to nową Ewą, tyś matką wszech żyjących. Najważniejsze wydarzenie w życiu Ewy dokonało się przy drzewie. Było to wydarzenie niestety dramatyczne, ale u Matki Najświętszej to szczególne wydarzenie także jest przy drzewie, ale przy drzewie krzyża. Tam staje się naszą matką. I myślę, że też trzeba patrzeć na Maryję poprzez ten pryzmat matki jako na osobę bliską. Matka jest dla dziecka osobą bliską, najbliższą obok taty i zawsze możemy przyjść do mamy i z radościami, i z problemami. Tyś jest świętych drzwiami. Pan Jezus powiedział o sobie, że jest bramą owiec, a Matka Najświętsza jest świętych drzwiami. Dlaczego? Pan Jezus przyszedł na świat przez Maryję. Tak chciał, tak Pan Bóg to wszystko sobie poukładał, tak wybrał. Przyszedł Chrystus z nieba, Syn Boży, przez Maryję. Matka Najświętsza stała się dla Niego drzwiami tutaj do tego świata. I teraz my idziemy tym samym szlakiem. Moi drodzy, szlak jest wyznaczony. My idziemy do Chrystusa przez te same drzwi. My idziemy do Pana Jezusa przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Świat idzie do Chrystusa przez Maryję i dzięki temu się uświęca, zdobywa świętość. Tyś jest świętych drzwiami. Przez Maryję dokonuje się nasze codzienne uświęcenie, ponieważ ona najpewniej prowadzi nas do Syna Bożego i dlatego warto mieć w codzienności nabożeństwo do Matki Bożej. Różne są formy nabożeństw maryjnych, ale warto codziennie prosić ją o wstawiennictwo. Dalej w godzinkach jest napisane: Nowa gwiazdo z Jakuba, tyś nad aniołami.
W Księdze Liczb mamy takie słowa. Wyrocznia Balaama, syna Beora, wyrocznia męża, który wzrok ma przenikliwy. Widzę go, lecz jeszcze nie teraz, dostrzegam go, ale nie z bliska. Wschodzi gwiazda z Jakuba, a z Izraela podnosi się berło. Balaam ma pewną wizję. Widzi gwiazdę z Jakuba i podnosi się berło. Berło to symbol królewskości. Najpierw to proroctwo odnosi się do króla Dawida, który będzie łączył, jednoczył Izraelitów pod tym królewskim berłem, ale dalej w tym możemy dostrzec Chrystusa, który jest królem królów i panem panującym. Gwiazda, mamy gwiazdę Dawida, symbol Izraela. Gwiazda to symbol obecności króla. Tam, gdzie jest Matka Najświętsza, tam jest Król, Jezus Chrystus. Niekiedy zastanawiamy się, czy nie za dużo tych modlitw do Matki Najświętszej? Nie. Tam, gdzie się modlimy do Maryi, automatycznie to wszystko jest zanoszone do Jezusa Chrystusa. Nad Betlejem zabłysła gwiazda. Matka Najświętsza wskazuje nam Pana Jezusa. Ona sobą nie zasłania, że nie jest taką właśnie gwiazdą, nie gwiazdorzy, ale to Maryja, tak jak gwiazda betlejemska, wskazuje, gdzie jest prawdziwa światłość, gdzie jest Jezus Chrystus. I też czasami w tych różnych dyskusjach, czasami z protestantami, myślę, że tutaj mamy takie argumenty też na podstawie Pisma Świętego, że jasno widzimy, że Maryja zawsze wskazuje na Jezusa Chrystusa i do Niego nas odsyła. Dalej w godzinkach jest napisane w prymie: ogromna czartu jesteś w szyku obóz silny. Jaki to obóz silny? Niech Izraelici rozbiją namioty, każdy pod swoją chorągwią, pod znakami swoich rodów, dokoła namiotu spotkania, ale w pewnym oddaleniu. Ten fragment dotyczy wędrówki Izraelitów przez pustynię i gdy Izraelici się zatrzymywali, rozbijali obóz. W szyku obóz silny. To jest ważne słowo, w szyku. Mamy pewien szyk, pewne ułożenie obozu jest napisane, jak ma wyglądać. Dookoła namiotu spotkania każdy ma być pod swoim znakiem według swoich rodów, czyli 12 pokoleń, 12 plemion Izraela. Każde pokolenie wiedziało, gdzie ma być ustawione, gdzie ma rozbić swoje namioty, a w centrum jest namiot spotkania i tam Arka Przymierza, miejsce obecności Pana Boga. I gdy następnie Izraelici zwijali ten obóz, to etapami. Najpierw z jednej strony, potem z drugiej strony, z następnej i z ostatniej i tak równiutko w szyku wychodzili. I także takie ułożenie obozu miało aspekt militarny.
Gdyby byli zaatakowani, każdy wiedział, jakie ma role, jakie ma funkcje, był pewien porządek, nie było chaosu. I też to dostrzegamy w chwili, gdy Matka Najświętsza jest apostołami w wieczerniku i czeka na zesłanie Ducha Świętego. Maryja jest w centrum jako nowa Arka Przymierza, a dookoła mamy 12 apostołów, odnośnik do tych 12 pokoleń izraelskich. Ale Matka Najświętsza jest w centrum, ponieważ to ona w sposób szczególny jest obecnością samego Boga. Pokazuje, gdzie Chrystus jest obecny. I ważny jest ten właśnie szyk, porządek. To też można odnieść, moi drodzy, do naszych codziennych modlitw. Ktoś może się modlić raz na jakiś czas, a może pomodlę się rano, a może w południe, może wieczorem. Nie. Jeżeli chcemy się właściwie rozwijać duchowo, też musimy mieć pewien szyk, pewien porządek, wszystko poukładane, bo jak nie, to ta modlitwa nie będzie w sposób właściwy umacniała nas duchowo, to będzie takie wszystko chaotyczne. Nasze wewnętrzne życie duchowe, także te praktyki muszą być obozem, który ma pewien szyk. Wtedy mamy ten obóz pełen siły. I ostatni fragment. Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Fragment odnosi się do ucieczki Izraelitów z Egiptu. Bądź chrześcijan ucieczką. I Matka Najświętsza ze świętym Józefem poszli, uciekając przed Herodem do Egiptu z Panem Jezusem, ale potem też mamy ten symbol, że oni jako Izraelici z nowym Mojżeszem z tego Egiptu uchodzą, ponieważ wracają do ziemi świętej, do ziemi obiecanej. Ucieczka, moi drodzy, tyś chrześcijan ucieczką. Ucieczka niekiedy jest najlepszą ochroną przed grzechem, przed jakimś złem, przed pokusą. Jeżeli mamy znak ostrzegający, to wiemy, żeby tam nie iść. I niekiedy nie ma co jakoś cwaniakować, czy w walce duchowej ze złym duchem pokazywać, jacy to jesteśmy silni, ponieważ jesteśmy tak naprawdę słabi. Jedyną ucieczką przed pokusą jest właśnie, jedyną formą ochrony jest ucieczka. Nie iść tam, nie pchać się, odwrócić się, iść w inną stronę albo uciekać od razu w stronę modlitwy. Tyś port nieomylny. Port to pewien cel podróży. Ta ucieczka z Egiptu łączyła się z celem, jakim była ziemia obiecana. I Matka Najświętsza prowadzi nas do Jezusa z Maryją, Jezusem idziemy ostatecznie do portu naszej drogi, naszej wędrówki, jakim jest zbawienie. Niech Maryja wyprasza nam dar zbawienia. Amen.